Witajcie, z tej strony Norbert Jankowski w pierwszym w Polsce podcaście o testowaniu oprogramowania, w którym przybliżam Wam ten zawód, pokazuję różne ścieżki i motywuję do dalszego rozwoju. Sponsorem podcastu jest szkołatestera.pl. Lecimy!
Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Po dłuższych wakacjach spowodowanych koronawirusem wracamy do nagrywania, tak jak dzisiaj dzieciaki wracają do szkoły, mamy akurat gdy to nagrywam jest 2 wrzesień, no ale wszystko jakby, nie mogę powiedzieć, że wraca do normy, no ale powoli wszystko wraca na jakieś tam ścieżki wcześniej utarte. Ale ze względu na to, że gdzieś na początku roku się zaczęła cała koronawirusowa gorączka, chciałem powiedzieć, ale ze względu na to, że na początku się właśnie zaczęła ta roku pandemia, to umknął nam State of Testing Report 2020, do którego za chwilę przejdziemy, ale w międzyczasie w trzech pierwszych tygodniach trwania pandemii testerzy.pl zrobili ankietę odnośnie rynku IT. Ja ją chciałem pokrótce tutaj przytoczyć. Warto nadmienić, że wzięło udział 819 osób w ankiecie, którą przeprowadzili testerzy.pl i odpowiedzieli na kilka pytań. I teraz te najważniejsze. Jak koronawirus wpłynie na twoje zatrudnienie? I tutaj mam dla większości, bo ponad 55 osób nic się nie zmieni. 7% potwierdza, że 7% ankietowanych obawia się utraty. Jak koronawirus wpłynie na twoje dochody? Większość osób, czyli 60%, twierdzi, że zachowa swoje zarobki, a dla ponad 21% istnieje ryzyko zmniejszenia dochodów. Jak koronawirus twoim zdaniem wpłynie na rynek IT? 64% ankietowanych zakłada, że rynek IT się zmieni na gorsze i pracy będzie mniej. 10% zakłada, że nic się nie zmieni, a 14% uważa, że będzie więcej pracy. To były właśnie te dwa najważniejsze pytania, które tutaj padły, natomiast jeszcze inne rzeczy, które się pojawiły, to to, że 100% osób pracuje zdalnie. Ludzie się obawiają braku bonusów, braku podwyżek, obniżenia pensji i tutaj w zależności od sektora część firm rozwijała się, rozwija się, natomiast część ma dość poważne problemy. No dobra, to tyle jeżeli chodzi o raport z testerzy.pl. Przejdźmy do do State of Testing dla roku 2020. Tutaj mamy wstęp. Oczywiście podam link do pobrania tego raportu, jeżeli ktoś będzie chciał sobie jeszcze na niego zerknąć. O, i tutaj mamy informację, że głównie inżynierowie testów brali udział w no nie, nie można powiedzieć. 27% zankietowanych to byli inżynierowie testów, 23, przepraszam, 28 i 28 dla test leadów, czyli test menadżerowie 28% i inżynierowie testów też 28%. Analitycy testów 16% i osoby automatyzujące 7%, testerzy automatyzujący. I teraz na pytanie, czy testy zajmują 100% twojej pracy, 47% odpowiedziało, że od 100 do 70% ich czasu to jest właśnie testowanie. 21 osób odpowiedziało, że między 75% a 50%. 14% ankietowanych odpowiedziało, że od 50 do 25 i poniżej 25 16%. Jakie jest doświadczenie wśród ankietowanych? I tutaj osoby, które mają doświadczenie mniej niż jeden rok, było tylko 5%. 5% w stosunku do 2019 to jest spadek, bo było 7, a w 2018 było 10%. Między 1 a 2 jest 7% i to jest spadek o 1 w stosunku do 2019, gdzie było 8. Między 2 a 5 jest 24%, czyli to jest tyle samo co w ubiegłym roku. Między 5 a 10 jest 27%, to jest lekki spadek. I osoby, które mają doświadczenie powyżej 10 lat, jest aż 37%. Nieźle. Skąd odpowiadały osoby? Najwięcej osób odpowiadało z Europy. Z Europy, później była Kanada i jakieś tam reszta to szczątkowe. Dobra, rocznych zarobków nie będziemy omawiać. Dobra, jak zostaliśmy testerem? Jak zostali testerem ankietowani? Osoby, które chciały zostać, to jest 14%, w zeszłym roku było 17%, przez przypadek 25%, w zeszłym roku było 23%, czyli ten przez przypadek rośnie.
Przeszli z innej pracy IT na testowanie, to jest 21%. W zeszłym roku było 20,5%. Przeszli z innej pracy w danej firmie, ale nie związanej IT, to jest tylko 9%, w ubiegłym roku było 12%. Osoby, które zaczęły jako student albo jako stażysta i tak zostało 14,5, tyle samo co w zeszłym. It was the easiest way to get my first job, to było 8%, czyli to był najprostszy sposób dostania pracy, to było 8%, w zeszłym roku 6,5%. Nie jestem testerem, ale mój cały zespół został przeniesiony do zespołu testowego 2%, reszta 6,5%. Jak się nauczyłeś bycia testerem, <laughs> pracy testera? Po prostu zacząłem to robić 67%. I to też jest na wysokim poziomie, tak jak w zeszłym roku, bo w zeszłym roku było 65%. Książki 56 i odpowiednio w zeszłym roku 55. Konferencje 49, wzrost, bo w ubiegłym było 46. Mentoring 49, czyli rośnie, bo w ubiegłym było 43. Webinary i podcast 45 rośnie, miło mi to słuchać, <laughs> miło mi to słyszeć. 45 w stosunku do 43 w 2019 i 40% w 2018. Certyfikaty 44 też tu rośnie. Społeczności online i fora 40, też rośnie z 37. Formalne szkolenie 35, czyli maleje. Facebook 34% o dziwo rośnie, z magazynu 21, czyli spada, bo było w ubiegłym 27. Z innych 16%. Dyplom z testów 7,5, zostaje na tym samym. Zawody testowania 5%. Niewielki wzrost. W ubiegłym roku było 4,5. No i to takie najważniejsze. Dobra. Wielkość zespołów nie jest taka ważna. Co testujemy? Tutaj mamy webowe spadło w stosunku do zeszłego roku, bo mamy 75, a było 77. Niewielkie, ale jednak spadek. Mobilne spadają, bo było 59,62. Na desktopy 45 było 49. Widzimy mocny trend spadkowy.
Systemy wewnętrzne 42% i tu mam duży wzrost w stosunku do poprzedniego 34%. Komercjalne 27% to jest spadek. Bezpieczeństwo aplikacji rośnie, niewiele, ale rośnie, bo było 27, jest 31%. Responsywne jest na tym samym. Mikroserwisy, bardzo niewielki wzrost, 36 w stosunku do poprzedniego 34. Dockery i inne takie ciągłe integracji 43 to jest wzrost w stosunku do 39 w ubiegłym. Zdrowotny spadek, ale o 1. Security i cyberbezpieczeństwo delikatny wzrost. Sztuczna inteligencja i uczenie maszynowe spadek 18. Big Data 18, nie ma w poprzedniego. VR 4 w stosunku do 6 w poprzednim. Kryptografia 26 w stosunku do 24. Internet rzeczy spadek też z 11 do 11 z 12, niewielki. I który model jest najczęściej używany, to mamy Agile, który nadal rośnie. Później mamy DevOps, który rośnie. Waterfall utrzymuje się na stałym poziomie i BDD i TDD jest mniej więcej na tym samym poziomie, czyli 23%. Czy pracujecie w ciągłej integracji albo w ciągłym developmencie? 41 osób odpowiedziało, że tak i to jest wzrost w stosunku do ubiegłego 38, czyli ciągła integracja rośnie. Czym się zajmuje tester w swojej organizacji? Tutaj 76 procent ankietowanych odpowiedziało, że się zajmuje testami skryptowymi albo automatyzacją, pisaniem skryptów albo automatyzacją. Zarządzanie danymi 57, odpowiedzialność za środowisko 56%, dokumentacja 51%. No dobra, i tu można było kilka odpowiedzi wybrać, no ale te dwie to jest najwięcej. Gdzieś 36%, 5% zbieranie wymagań. Jakie techniki są albo metodologie są najczęściej używane? I tutaj mamy takie najczęściej, które tu padają, to jest testy eksploracyjne, później tradycyjne oparte o skrypty, W oparciu o specyfikację i ad hoc testing. Źródło testów, user stories to jest 79%, 70% to jest doświadczenie, bugi od customerów 65% i formal requirements, czyli wymogi 62%. Dobra, to już nie jest aż tak ważne. Natomiast to, na co chciałem Wam zwrócić uwagę i mnie interesuje, o, to jest to, nowe technologie. Mam też otwarty raport z ubiegłego roku, bo to nie jest akurat porównywane, po prostu jest powiedziane, co mniej więcej będzie, ale to nie jest porównywane, jak to się zmienia. I teraz tak. W tym roku mamy tak. Internet rzeczy, uczenie maszynowe, rzeczywistość rozszerzona i virtual reality, analizowanie danych, mamy sieci neuronowe, bezpieczeństwo. Te trendy, które między innymi idą, to jest właśnie etyczne, inżynieria etyczna i to, co się pojawiło i o tym się słyszy coraz bardziej, to jest no-code, czyli aplikacje, które są budowane bez użycia kodu. Wiem, że dużo osób się obawia, w jaką stronę to się rozwinie, że deweloperzy tracą już pracę. Natomiast tak też się mówiło o testerach manualnych, że jak wejdą automaty, to ich zmiecie z rynku, co nie nastąpiło. Natomiast na pewno to rozwiązanie da jeszcze więcej pracy, bo te aplikacje nawet tworzone bez użycia kodu ktoś musi przetestować, sprawdzić, wyklikać i tak dalej, i tak dalej. Więc tego bym się mocno nie bał. Co nam znikło w stosunku do poprzedniego roku? Była informacja o blockchain. Tutaj już nie mamy blockchain. W zeszłym roku też mieliśmy technologię chmurową, tu też nie ma jej. I było Data Driven Testing, tu też już tego nie ma, więc trochę się zmieniło. Nadal jest oczywiście internet rzeczy, sztuczna inteligencja, no może bardziej sieci neuronowe i uczenie maszynowe. I tyle, jeżeli chodzi o trendy, co się powtarzają.
Jeszcze mieliśmy w zeszłym roku automatyzację testów Big Data. Też tutaj nie ma już. To jeszcze jedna ważna sekcja o zatrudnianiu. No i tu są cechy, które menedżerowie poszukują u przyszłych testerów, czyli radzenie sobie, rozwiązywanie trudnych problemów, ukłon w stronę automatyzacji testów, samorozwój, to właśnie skill programistyczny, multitasking i problem solving. Oczywiście jak zawsze umiejętność zachowania się w zespole, grania zespołowo, myślenie zorientowane na biznes, myślenie kreatywne, dobra komunikacja, czy tam good communication skill, entuzjazm, tutaj nastawienie na takie dobre, czyli znajomość trochę od czegoś odnośnie security, łatwość adaptacji się do zmiennych warunków otoczenia, doświadczenie w automatyzacji, znaczy doświadczenie z toolami do automatyzacji, umiejętność tak jakby zarządzania i liderowania, świadomość pojęcia Internet of Things, doświadczenie w ciągłej integracji i umiejętność pracy w Agile'u. No to są właśnie te skille, które są jakby postrzegane jako fajnie je mieć, starając się o pracę. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o ten raport, to takie najważniejsze rzeczy, które można było z niego wyczytać. Oczywiście możecie go sobie, link do niego znaleźć pod opisem do tego podcastu i dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia. Trzymajcie się. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Przypominam, że prowadzę też szkołę testera, gdzie pomagam Wam przejść ścieżkę od zera do testera. Jeżeli jesteś zainteresowany takim szkoleniem, wejdź na stronę szkołatestera.pl albo odezwij się bezpośrednio do mnie. Jeżeli jesteś zainteresowany wsparciem tego podcastu, tak aby on się dalej rozwijał, to możesz to zrobić poprzez stronę patronite.pl/ping. Wszystkie linki masz w opisie do tego odcinka. Dziękuję Ci za uwagę jeszcze raz i zapraszam do kolejnych odcinków. Dzięki.